Słoiki S O S, witamy.
Patryk Martuś.
Eliza Dymowska.
I Tomasz Słodki. Będziemy uczyli się gotować i od razu uprzedzamy wszystkich hejterów, że jesteśmy amatorami. Jeśli chcecie nas hejtować, to w ogóle sobie nic z tego nie będziemy robili. E, umiesz gotować?
Ja nie umiem w ogóle.
Ale chcesz się nauczyć.
Tak, chciałabym.
No to spróbujemy. Mam nadzieję, że w tym programie nam się to uda. Ja też tak sobie gotuję, ale za to Patryk jest od tego specjalistą.
No może nie specjalistą, ale pichczę.
To dobrze, to zacznijmy od tego, jaki będzie, jaka będzie pierwsza potrawa, którą e, przygotujemy, a później wrzucimy ją w słoiki.
Pierwszą potrawą będzie leczo. Leczo to węgierska potrawa. Na Węgrzech jest jadalna jak u nas bigos. Leczo to papryka, pomidory, cebula, cukinia, różne przyprawy, może być też kabaczek. No i to w sumie wszystko.
Zapraszamy do oglądania naszego kanału. Jesteśmy na YouTubie i na Facebooku. Bądźcie z nami, subskrybujcie nas. Aha, no właśnie, tutaj można subskrybować. Bardzo prosimy, subskrybujcie, wtedy będziemy mieli większą energię do nagrywania tych programów. To co, pozdrawiamy?